Na pewno nikt cię nie widział? Nawet Graves?
Nie mogłam spojrzeć jej w oczy. Na pewno mamy dość pieniędzy?
No! A jak dotrzemy do Francji, znajdziemy jakąś fuchę.
Ojciec obedrze cię ze skóry.
Zanim twój ojciec się połapie, będziemy w Hiszpanii po ślubie.
Daj, co ci się stało? Wyglądasz okropnie.
Pani Graves!
Sean, co z Dylanem? Nic mu nie jest?
W porządku, chodź.
Spokojnie, zrobię ci herbatę.
Pani Graves, muszę pani coś...
Daj, przestań.
Próbowaliście opuścić dolinę? Przecież zamknęli drogi.
Wiem, jechałam strasznie szybko, ale tamten samochód był po złej stronie drogi i... O Boże, on chyba...
No kurwy nędzy, odpuść!
Spokojnie. Hej, nic im nie jest. Seanowi nic nie jest i małemu Dylanowi też. To jest najważniejsze. Wszyscy są cali.
Ale...
Nie.
Potrzebuję twojej pomocy. Dzieci bardzo się przestraszyły, a więc z Rachel postanowiliśmy urządzić przedstawienie i odciągnąć ich uwagę. Mówiłaś wczoraj, że grasz na pianinie. Pomożesz?
Tak, chyba tak. A co z panem Gravesem? Z Robertem?
Robert o siebie zadba, to duży chłopiec. Nie martw się. Po prostu idź do ratusza i znajdź Rachel. Ona ci pokaże co i jak.
Dobrze, dziękuję. Pani Graves, dziękuję.
Sean, zapytaj Risa, czy nie potrzebuje pomocy.
Tak, pewnie.
Ruszaj. Robercie.
O Boże, Steven. Co się ze mną dzieje?
Zwiała, mówię ci.
Nie mów tak, Chris, nie zrobiłaby tego. Co nie? A co z Dylanem?
Raczej nie była zachwycona, że musi się nim opiekować. Zostawiła go tobie. Już nie wróci.
Odpuśćmy jej. Ona zawsze myśli o innych. Pewnie ma jakąś ważną sprawę.
Teraz chyba ty tu dowodzisz.
Czyli nie możemy teraz wyjechać.
Hiszpania zaczeka. Słuchaj, wracaj tam i daj z siebie wszystko. Niech to będzie najlepszy Piotruś Pan w historii Anglii. A ja pojadę po twoich starych.
Ale obiecaj, że wrócisz.
Słowo.
Nadajemy komunikat Komitetu do Spraw Sytuacji Nagłych dla okręgu Haverton. Aby powstrzymać epidemię grypy, wprowadzono blokadę dróg i linii kolejowych. Prosimy zachować spokój i pozostać w domach. Miejscowi liderzy społeczności, nauczyciele, zastępowi i przedstawiciele kleru będą przez ten czas waszymi przedstawicielami. Należy bezwzględnie zgłaszać wszelkie objawy choroby.
W biurze też jej nie ma.
Mieszkają w pobliżu, co nie?
Ta, w wiosce.
Chyba nie poszła szukać Gravesa.
Lizzie wie, że Robert wróci, jak wytrzeźwieje, nie martw się.
Ja mam go poszukać?
Nie, w porządku. Chodź, obiecałam dzieciakom, że zrobimy jeszcze jedną próbę, a później herbata.
Jesteś do niej bardzo podobna, do Lizzie.
Ja? Wcale, że nie. Spadam stąd przy najbliższej okazji.
Zgrałam wszystkie pięć wież, nastawiłam odbiór na poziom czerwony, ale to za mało. Postaram się przekierować sygnał przez wieżę numer sześć, aby stworzyć punkt odbioru i przekonfiguruję antenę optyczną, co pozwoli teoretycznie skupić się na pojedynczym sygnale z punktu źródłowego. Jeśli wyobrazimy sobie punkt źródłowy jako siódmą wieżę, to będzie miało jakiś sens. Jakiś. Wystawiam na ciężką próbę wszystko, co wiem o fizyce. Tak czy inaczej, warto spróbować.
Halo, Katrin?
Mów mi Kate. Elizabeth?
Lizzie. Dużo o tobie słyszałam. Dobrze się stało. Wy to dla mnie żaden problem.
A mógłby być?
Przepraszam?
Powiedziałeś, że to nie problem. Nie rozumiem, czemu ci to przeszkadza. Przecież spotykaliście się dawno temu, a potem wyjechał. Dla mnie to nic takiego.
A, przepraszam, nie chciałam cię urazić ani...
Ach, nie uraziłaś mnie. Posłuchaj, Elizabeth. Ja...
Lizzie, proszę.
Lizzie. No tak. Wyglądasz na sympatyczną dziewczynę, a ja naprawdę nie chcę być nieuprzejma. Ale bądźmy realistkami, dobra? Spróbujmy sprawiać pozory, dobrze? To bardzo brytyjskie.
Tak, chyba masz rację. Postaram się.
Znalazłem następnego ptaka w basenie.
To już czwarty od rana. Wyłowiłeś go?
No. Myślała pani nad tą podwyżką?
A, przepraszam, Rhys, ale jestem trochę zajęta. O, Rachel!
Przepraszam za spóźnienie, pani Graves, spakowałam sprzęt.
Sprawdziłaś chatkę pana Colesa, tak jak cię prosiłam?
Jeszcze nie wrócił.
Też go nie widziałem. Może poszedł do miasteczka.
Może tak, możliwe.
Tylko tyle, że Dentonowi zamówili kort na czwartą trzydzieści, ale nie przyszli. No to poszłam do ich chatki, wie pani, tej przy ognisku, ale też ich nie zastałam. Może pojechali po worek do odkurzacza i przy okazji podwieźli pana Colesa?
Worek do odkurzacza? A po co mieliby to robić?
No bo pomyślałam, że pani Denton odkurzała i pękł jej worek, więc pojechali po drugi. Tego kurzu było naprawdę pełno.
Poradzę sobie.
Biodro znów ci doskwiera?
Ciągle mi doskwiera. Ale radzę sobie od dawna, więc już za późno na zabawę rycerza w lśniącej zbroi.
Jak tam sobie chcesz?
Do diabła, Steven, nie jestem jakąś naiwniarą, którą możesz zwodzić w nieskończoność. Rozejrzyj się. To wszystko moje dzieło. Zbudowałam to sama, choć wszyscy już dawno uznali mnie za biedną, małą kuternogę.
Wiesz, że to nie tak.
Wtedy też nie pomogłeś. Nie. Odpuściłeś sobie na długo przed wypadkiem.
Czego ode mnie chcesz, Lizzie? Kocham cię. Zrobię wszystko.
Ale Kate nie powiesz. Tak myślałam. Kocham cię bardzo, ale czasami wydaje mi się, że mówisz wyłącznie to, co ludzie chcą usłyszeć.
Śpij, maleńki. Oczka zmruż. Sen nadchodzi. Jest tuż, tuż. Śpij, maleńki. Księżyc śpi. Niech radośnie ci się śni. Ci. Śpij, maleńki. Oczka zmruż, bo się późno robi już. Śpij, maleńki. Noc już trwa. Niech ci chmurka sen odda. Śpi. Śni. Śni.
Zasnął? Wszystko gra?
Tak, wszystko. Ty też się prześpij, Charlie. Kiepsko wyglądasz. Cii. Śpi. Śpi. Śpi.